Witam, mam na imię Ola. Jestem uczennicą szóstej klasy Szkoły Podstawowej im. Janusza Korczaka w Broniewicach, członkiem zespołu projektowego Szkoły Demokracji oraz członkiem samorządu uczniowskiego. Rozpoczynając nasz udział w projekcie Szkoła Demokracji, postanowiliśmy zacząć od przeprowadzania diagnozy, chcąc się przekonać, w których obszarach nasza szkoła spełnia wymagania, a w których musimy popracować, aby było lepiej. Pierwszym krokiem było spotkanie zespołu projektowego w składzie Ola, Paweł, Paulina i ja oraz opiekunowie, pan Artur Banaszak i pani Dorota Tulibacka. Sporządziliśmy plan działań, czyli wskazaliśmy, w jaki sposób przeprowadzimy nasze badania. Postanowiliśmy, iż zespół projektowy poszerzony o przedstawicieli samorządu uczniowskiego oraz Rady Samorządów Klasowych przyjrzy się wszystkim obszarom i używając kwestionariusz przygotowany przez CO odpowie na znajdujące się tam pytania. Ta grupa uczniów przeprowadzi diagnozę wszystkich obszarów. Dodatkowo klasa piąta na lekcji wychowawczej będzie uczestniczyć w debacie moderowanej przez koordynatora projektu pana Artura Banaszaka, w której przyjrzy się obszarowi działań uczniów. Ten sam obszar zostanie zdiagnozowany również przez wywiady z trzema wybranymi nauczycielami: panią dyrektor, opiekunem samorządu uczniowskiego oraz jednym losowo wybranym nauczycielem. Zespół projektowy przeprowadzi również analizę arkuszy, na których uczniowie wypisywali swoje propozycje do planu samorządu uczniowskiego oraz analizę zgodności wyników ankiety internetowej przeprowadzonej na temat zajęć dodatkowych z rzeczywistym planem zajęć pozalekcyjnych. W wyniku przeprowadzonych badań i analiz sformułowaliśmy następujące wnioski. W większości obszarów Szkoła Podstawowa im. Janusza Korczaka w Broniewicach spełnia wymagania programu Szkoły Demokracji i to zarówno kryteria bez tego ani rusz i jak większość kryteriów idealnej szkoły demokracji. Są to między innymi: w naszej szkole mamy demokratyczne wybory do zarządu samorządu uczniowskiego, które odbywają się według przyjętej ordynacji, a wszyscy uczniowie mają bierne i czynne prawo wyborcze.
W szkole mamy możliwość prowadzenia środka przekazu, którym jest nasz profil na Facebooku oraz gazetka szkolna w wersji wideo Bronki News. W szkole istnieją też możliwości komunikacji pomiędzy różnymi podmiotami tworzącymi społeczność szkolną, dyrekcją, nauczycielem, samorządem uczniowskim, uczniowie, rodzice. Nasze działania są zgodne z przyjętym planem, który opracowaliśmy na podstawie pomysłów, sugestii i propozycji ogółu uczniów. Mamy też niezależność w naszych działaniach i możliwość korzystania z zasobów szkoły. Uczniowie mają też możliwość uczestnictwa w podejmowaniu decyzji w tematach ich dotyczących. Nasza szkoła jest też szkołą otwartą na inne kultury, poglądy czy religię. Mamy Rzecznika Praw Ucznia, a jeden z ważniejszych obszarów naszych trosk i starań jest obszar praw dziecka. Jednak nie wszystko jest idealne. My uczniowie sami zauważyliśmy, że prócz obszarów, w których jest dobrze, są i takie, które wymagają poprawy i pracy. Są to przede wszystkim obszar uczenia, nauczania i uczenie się i chodzi w nim przede wszystkim o fakt, że wprawdzie znamy kryteria oceniania, ale czujemy, że zasady są te nam narzucane. Najprościej mówiąc, zasady opracowano i przedstawiono nam do wiadomości, natomiast nie było konsultacji. Ponadto problem jest w obszarze zasobów i kwestii formalnych, gdzie najwięcej do zrobienia jest w temacie finansowania działalności samorządu uczniowskiego. Dlatego też wraz z naszymi opiekunami wypracujemy system umożliwiający nam konsultacje szkolnych zasad oceniania. Chcemy przedyskutować niektóre punkty tych zasad. Być może wprowadzimy pewne zmiany czy zasugerować jakieś poprawki. Chcemy też w oparciu o rozmowy z dyrektorem szkoły oraz przedstawicielami Rady Rodziców wypracować system finansowania naszej działalności. Będziemy starać się, aby Rada Rodziców wydzieliła pewną część swojego budżetu i pozwoliła nam decydować o sposobie wydatkowania tych pieniędzy. My, uczniowie Szkoły Podstawowej im. Janusza Korczaka w Broniewicach, jesteśmy przekonani, że uczęszczamy do szkoły, która szanuje nas i nasze prawa, że żyjemy w demokratycznej społeczności szkolnej. Być może nie wszystko wygląda idealnie, ale będzie pracować, aby dokonywać tych niezbędnych poprawek.